Przepisy prawne dotyczące ochrony danych osobowych obowiązują nie tylko podmioty publiczne i duże przedsiębiorstwa, ale również małe firmy, mikrofirmy, w tym jednoosobowych przedsiębiorców, o ile mają siedzibę na terytorium Polski i w zakresie swojej działalności zarobkowej lub zawodowej przetwarzają dane osobowe. Tutaj wielkość obrotów czy liczba zatrudnionych pracowników naprawdę nie ma znaczenia. Możesz być jednoosobową działalnością gospodarczą, która nikogo nie zatrudnia, ale która przetwarza dane osobowe i wobec tego będą obowiązywać zasady RODO. Ja nazywam się Małgorzata Moczulska, jestem radcą prawnym i adwokatem. Bez przytłoczenia wprowadzam w świat legalnego biznesu online, bo wiem, że mając prawnie zabezpieczony biznes, możesz skupić się na tym, w czym jesteś najlepsza. Ok, zatem dzisiaj porozmawiamy o danych osobowych, ale może zastanawiasz się, czym tak naprawdę są dane osobowe. Dane osobowe to pojęcie bardzo pojemne. Wbrew powszechnemu mniemaniu obejmują one nie tylko imię, nazwisko, PESEL czy numer dowodu osobistego, ale również wszelkie inne informacje dotyczące zidentyfikowanej lub, uwaga, możliwej do zidentyfikowania osoby fizycznej, a więc takiej, której tożsamość można ustalić, nawet teoretycznie. Nie chodzi o praktyczne ustalenie jej tożsamości, ale nawet teoretyczne możliwość zidentyfikowania osoby fizycznej to również tutaj się to mieści. Danymi osobowymi może być zatem praktycznie każda informacja pod warunkiem, że można ją powiązać z konkretnym człowiekiem. Przykładem danych osobowych są informacje o wynagrodzeniu, historii zatrudnienia, informacje dotyczące stanu zdrowia i przebiegu chorób oraz dane odnoszące się do hobby, zainteresowań czy członkostwa w rozmaitych organizacjach czy stowarzyszeniach. W przypadku sklepu internetowego danymi osobowymi będą dane osobowe klienta, czyli imię, nazwisko, adres, telefon, adres e-mail, ale także informacje odnoszące się do historii zakupów, złożonych zamówień. No i na pewno słyszałeś taki zwrot jak przetwarzanie danych. Sama zresztą użyłam go kilka razy w tym nagraniu. Ale co ono tak naprawdę znaczy, bo ma istotne znaczenie dla kwestii bycia administratorem i podlegania pod RODO. Czyli co to znaczy przetwarzanie danych? Przez przetwarzanie danych osobowych należy rozumieć każde działanie na tych danych, w szczególności takie jak zbieranie, utrwalanie, przechowywanie, opracowywanie, zmienianie, udostępnianie czy usuwanie, zwłaszcza jeśli wykonujesz je w systemach informatycznych, a sprzedając przez internet, sprzedając online, no, wykonujesz je w systemach informatycznych, przetwarzasz w systemach informatycznych dane osobowe. W praktyce zatem każda styczność Twoja z danymi osobowymi będzie stanowić ich przetwarzanie. I to niezależnie, czy ktoś zostanie Twoim klientem, czy tylko wejdzie na stronę sklepu i poogląda sobie Twoją ofertę, promocję, czy cokolwiek tam masz do sprzedania i jaką masz ofertę, albo napisze do Ciebie maila. Jeżeli napisze do Ciebie maila z zapytaniem, to również będziesz przetwarzała w tym momencie jego dane osobowe, odpowiadając na ten podany przez niego adres mailowy, pisząc do niego witaj Aniu, witaj Kasiu i tak dalej. Często słyszę od przedsiębiorców, że, że przepisy o ochronie danych osobowych ich nie dotyczą, bo przecież nie udostępniają oni danych osobowych osobom trzecim, jakimś firmom i zachowują je na własne potrzeby. Mam nadzieję, że moje wytłumaczenie już Tobie, czym jest przetwarzanie danych, obaliło tą tezę, obaliło tą kwestię, że jak prowadząc sklep internetowy przetwarzasz dane osobowe i to niezależnie od wielkości przedsiębiorstwa, jak dużym czy jak małym jesteś przedsiębiorcą. Dlatego nic bardziej mylnego jest uznanie, że ciebie jako przedsiębiorcę, jako osobę, która sprzedaje przez internet, nie obowiązuje RODO. Już samo posiadanie danych klientów należy uznać za przetwarzanie tych danych, gdyż wiąże się ono zarówno z ich zbieraniem, jak i utrwalaniem. A posiadanie jest tylko jedną z form przetwarzania danych. I po tej całej mojej informacji i opowiadaniu Tobie, czym są dane, czym jest przetwarzanie danych, co teraz powinnaś zrobić z tą informacją? Będąc na Twoim miejscu, na pewno przyjrzałabym się w pierwszej kolejności, jakie dane pozyskuję i w jakim momencie. Czyli czy to jest kontakt mailowy, czy składane zamówienie, a może publikowanie opinii czy komentarzy na stronie. Czyli gdzie osoba publikuje, daje swoje, umieszcza swoje dane osobowe u mnie w sklepie internetowym. Na jakim poziomie? Czy to jest formularz zakupu, formularz kontaktu, formularz opinii, komentarza. Jak już to będziesz miała spisane, warto, abyś zastanowiła się, jakie zabezpieczenia stosujesz albo chciałabyś zastosować, aby dane osobowe Twoich klientów były u Ciebie bezpieczne. Ale o bezpieczeństwie i o analizie ryzyka opowiem Ci w odrębnym odcinku. Natomiast jeżeli uznasz, że sama sobie nie poradzisz z ogarnięciem RODO i przerasta Ciebie, Twoje możliwości czasowe czy, czy jakiekolwiek inne, kwestia ogarnięcia RODO u siebie w firmie i sklepie internetowym, zapraszam do kontaktu. W sklepie z legalnymi szablonami prawnymi mam także dostępne pakiety dokumentów RODO. Zerknij tam koniecznie, link do sklepu umieściłam pod nagraniem. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!